Ty pojeb, co ty mi dajesz żółtą kartkę, przecież dałem ci łapówkę, ale za mało bałwanie jebany, to choj cię w dopie zgryzie, to będę dalej kosił tych cweli. I będą latać jak lalka Chucky. O kurwa, ale mnie oczy bolą po wczorajszej bibce. Twoja mama to jebana Arabka, co ty powiedziałeś sierściocho, a twoja mama sprzedaje się Edkowi spod Piastowskiej, spokoj chłopcy, i tak wasze mamy bzyknęłem już. Najebie ci jebana fasolo w szatni, że nawet twój kocor ci nie pomoże. Siema mietki, co powiecie? Masz towar dla nas, co? Nie mam nic dla was. Nie mam, ale mam coś innego, żółtą kartkę pierdoło ty. Po jakiego grzyba dałeś mo kartkę, sklej dopę, pałąko. To za chwilę inaczej pogadamy pajaco jest.